Cześć, witam wszystkich znowu serdecznie na moim kanale. Jest to już kolejny odcinek z mojej nowej, że tak powiem, serii, w której będę to teraz kręcił projekty nowych takich wozów strażackich, jak wiecie. Jest to już kolejny mój nowo wbudowany samochód drabiniasty strażacki. Oczywiście, jeżeli ktoś by nie wiedział, no to jest to wóz amerykański, tak, ze Stanów Zjednoczonych, prawda? No i dzisiaj Wam go pokrótce zaprezentuję. Oczywiście, jeżeli odcineczek Ci się spodoba, to oczywiście jak zawsze to zostaw łapeczkę w górę, zostaw subskrypcję i napisz komentarz, jakbyś ocenił oto ten samochód, czy też pojazd, który sam wbudowałem. No i oczywiście nie zapomnij ocenić go, rozumiesz, tak, w komentarzu, więc no, zapraszam do oglądania. A więc tak. Pierwsze, co widzimy, no to jest to właśnie taki jeden z tych drabiniastych samochodów, bo nie wiem, czy wiecie, ale w poprzednim odcinku też prezentowałem, tylko że troszeczkę w innym stylu, ale widać, że ten się różni od poprzedniego. Właśnie. I mnie się wydaje, że najlepiej się tutaj prezentują tutaj te schowki, co tutaj właśnie z takich klocków mi wyszło, ponieważ obejrzałem właśnie parę takich poradników właśnie, jak to zrobić, no i wpadłem w ogóle na taki pomysł, żeby coś podobnego zrobić i mnie się wydaje, że efekt końcowy prezentuje się całkiem nieźle. No i tutaj też widzimy, że no, tak się akurat tył naszego tutaj wozu prezentuje. No, powiedziałbym, że nawet wyszło. No bo tutaj ta kratka mi nawet fajnie wyszła, to się tak fajnie właśnie na tyle prezentuje. No i też widać, że ten wóz jest taki troszeczkę rozbudowany. No i też teraz Wam zaprezentuję tą długą drabinę. Chociaż no powiedziałbym, że nie jest taka długa, ale <laughs> no chociaż tam jakaś jest. No i tak się właśnie prezentuje ta nasza wspaniała tutaj drabina.
No i też możecie zauważyć, że ta drabina ma kosz taki ratowniczy, który jest wykorzystywany w sumie do takich działań, akcji ratowniczo-gaśniczych. Jeżeli tu chodzi o amerykańskich strażaków, to w ogóle też mi fajnie wyszło, ponieważ nie przypuszczałem, że mi tak fajnie wyjdzie, ale akurat wzorowałem się na, bo troszeczkę można powiedzieć, na prawdziwym obiekcie, no i też widać takie otwierane drzwiczki do takiego kosza zrobiłem i mnie się wydaje, że efekt tego to kosza wyszedł mi nawet, można powiedzieć, że pomyślnie. No i no cóż, myślę, że to było chyba by na tyle na dzisiejszą prezentację mojego tutaj wozu strażackiego. Więc co? Opiszcie, jak oceniacie ten samochód w komentarzach. Nie zapomnijcie o subskrypcji i oczywiście o dzwoneczku, żeby po prostu nie przegapić nowych filmów. No i cóż, ja się z wami żegnam, więc widzimy się w kolejnym odcinku w sobotę. Cześć!